Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Pewnie wszyscy zastanawiacie się, co to znaczyło to przed dzisiejszym i przed ostatnim filmem i przed wszystkimi filmami, które będą się pojawiały. No, za niedługo się skończy tak pojawiać ten początek, ale do pewnego dnia tak będzie. Pewnie wszyscy zastanawiacie, o co chodzi z tym wium, wium i tak dalej. No to powiem wam tyle, że na razie nic wam nie powiem, bo jest to niespodzianka, o której dowiecie się dopiero dzień przed tym, kiedy będzie to coś, a w tym dniu po prostu jest to wyjątkowy dla mnie dzień. Tak więc wtedy opublikuję taki mega długi film i tam będzie się działo. Tak więc już dzisiaj zajmiemy się tematem nie recenzyjnym, <laughs> tylko pokazującym Wam moje top 10 ulubionych minifigurek z styczeń-maj, oczywiście z katalogu styczeń-maj na rok 2020. Pomyślałem, że nagram coś takiego, no bo w sumie czemu nie? Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Wczoraj nie było filmu, więc pomyślałem, że dzisiaj Wam się jakiś filmik przyda. Być może jutro sobie zagramy w Legacy Heroes Unboxed albo coś innego porobimy, ale dzisiaj zajmujemy się top 10 minifigurkami styczeń-maj, moimi ulubionymi i od razu mówię, będę je pokazywał losowo, nie będą one w żadnej kolejności, od najlepszej do najmniej fajnej, po prostu będę Wam je pokazywał. Pierwsza z 10 figurek to Jack jako duch, oczywiście z serii LEGO Hidden Side. Trochę to boli, że ma on taki sam telefonik jak w pierwszej oto fali zestawów, ale na szczęście w drugiej pojawi się już nowy. Jeżeli chodzi o jego wdzianko, to jest totalnie ekskluzywne, nawet nóżki są inaczej troszeczkę nadrukowane, tutaj był brązowy, teraz niebieski pas. Ogólnie cała bluza jest naprawdę w ciekawym kolorze. Jeżeli ktoś tego nie ma, no to tego nie widzi przez kamerkę aż tak dobrze. Bardzo fajna, jaskrawa czapeczka i główka też bardzo fajny kolorek. Trochę szkoda, że nie ma takiej główki, takiej rozwścieczonej. Trochę myślałem, że jakby w trzeciej fali zestawów będzie Jack jako duch i będzie miał jakby inne twareczki i cały czas będzie jako duch, ale już niestety w jednym z odcinków właśnie drugiego sezonu, jeżeli możemy tak to nazwać, LEGO Hidden Side na kanale oficjalnym LEGO, jeżeli chcecie może omówienie kolejnych odcinków, to napiszcie mi w komentarzu, ale właśnie w tamtych odcinkach już okazało się, że on wrócił do żywych. Trochę szkoda, bo chciałem, żeby było tak nieco inaczej. No i jeszcze Wam pokażę, w jakim zestawie on się tutaj ukazał. No muszę znaleźć tą stronę, to <laughs> teraz nie przygotowałem się. To było chyba przed tym jeszcze, totalnie przed tym.
Czekajcie, bo to tutaj to gdzieś, tak, dokładnie tutaj. No i pojawił się on w zestawie, który Wam też recenzowałem. Jest to 70427, czyli Witaj w Hidden Side. Tutaj macie ten zestawik. Jeżeli chcecie zobaczyć recenzję, to oczywiście zapraszam Was do stycznia tego roku. Tam nagrywałem recenzję tego oto zestawu. Natomiast druga minifigurka to Harry z turnieju trójmagicznego, oczywiście z serii LEGO Harry Potter. Pojawił się on w zestawie Rogogon węgierski na turnieju trójmagicznym, czyli 75946. Również Wam go pokażę, bo jak żeby inaczej tutaj się znajduje. Też jego recenzja była i to chyba nawet w tamtym roku, jeżeli dobrze pamiętam, w święta go dostałem, a jeżeli nie, no to po prostu nie, <laughs> ale tak mi się właśnie wydaje. Jeżeli chodzi o jego wyposażenie, no to ma on tutaj taką oto laskę, <laughs> tak, super, miotłę oczywiście. Miotłę jego oto, miotłę, naprawdę bardzo fajny czarny element, takiego jeszcze wcześniej nie miałem. Jeżeli chodzi o jego torsi, no to oczywiście jest to nawiązanie do turnieju trójmagicznego, z tyłu nazwisko Potter i taka gwiazdka. No i oczywiście też ma on swoją różdżkę i krótkie, na szczęście zginane nóżki. Troszeczkę mi tutaj nie pasuje, to twarz jest jakby taka zbyt dziecinna, no ale okej. No i włoski oczywiście zgapione od Lloyda z Lego Ninjago, ale w dosyć ciekawym kolorze i myślę, że mogą się przydać. Na przykład, no nie wiem, dla minifigurki opętanego Lloyda z Legacy, gdyby taki był, bo to dosyć ciekawe, na przykład do złego zielonego ninja dać takie włoski i wtedy będzie to oczywiście zły zielony ninja z Legacy. Fajny pomysł, myślę, że fajny. Następnie Ninjago, a dokładniej Legacy, no i jest to Pythor z zestawu 70668, burzowy myśliwiec Rzeja. No i jego, co prawda, recenzowałem już nawet w tamtym roku, w styczniu tamtego roku <laughs> nawet, na moje urodziny, ale jest on w katalogu, tym najnowszym jest, tak więc czemu miałby się tutaj nie znaleźć? Wcześniej takich rzeczy nie robiłem, tak więc chciałam go tutaj postawić, bo naprawdę jest to świetna minifigurka. Jeżeli chodzi o jego rączki, to są całkowicie czarne. W serialu takich chyba nie miał, ale w tym nie w Legacy normalnych sezonach to chyba w zestawach takie miał. Jeżeli chodzi o nadruczek, no to tutaj fajny bardzo nadruczek takiego wisiorka ze złotym wężem. Jeżeli chodzi o jego główkę, no tutaj też mamy taki klejnot jak na piersi albo po prostu na brzuchu. Tutaj też bardzo fajne malowania. Tutaj to wszystko się ciągnie do nóżek, które są tak naprawdę ogonkiem, który oczywiście jest też gumowy. Tak więc bardzo fajny minifig. Dwa elementy są tutaj do niego specjalnie zrobione. Tak więc naprawdę sztos. Mi się ta figurka bardzo podoba. Następnie mamy Ironmana z zestawu 76140, Mech Ironmana. No i ten zestaw recenzowałem stosunkowo niedawno na moim kanale. Były tam Był to jeden z moich wszystkich czterech mechów, bo jak możecie wiedzieć, albo nie, albo możecie nie wiedzieć oczywiście, no to posiadam wszystkie cztery mechy, i Spidermana, i Thanosa, i Ironmana oraz też Venoma, który pojawił się w większym zestawie. Ale jeżeli chodzi o samą tą figurkę, no to ma on tutaj takie niebieskie elementy. I jeszcze wspomnę, że jest to moja pierwsza i najprawdopodobniej też ostatnia figurka Ironmana w mojej kolekcji, naprawdę. Jeżeli chodzi o jego nóżki, no to tak się prezentują. Torsik również bardzo fajnie, z tyłu tak, maska nieotwierana, ja takie wolę, bo są może wiele słodsze, tak mi się wydaje. Pod spodem świętej pamięci Tony Stark z jednej i z drugiej strony. Tak więc naprawdę bardzo fajny minifig. Cieszę się, że mam Ironmana w swojej kolekcji, bo jest to na pewno dosyć kluczowa postać dla Avengersów. Było Ninjago Legacy, no to teraz normalne Ninjago i wracamy sobie na chwileczkę do sezonu 11 i dokładnie do zestawu 70678 Zamek Zapomnianego Cesarza. I ten zestaw już również był u mnie dawno temu na kanale, niecały rok temu, chyba w czerwcu albo w lipcu, nie, w czerwcu, na zakończenie roku szkolnego go dostałem, tak więc okej. Wiele osób żali się, że jak kupiło już ten zamek, a Lodowy Cesarz jest w gazetce, no to łe, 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 teraz bez sensu moje pieniążki, moje 470 zł bądź też mniej zostały wydane na ten zestaw, ale tutaj poza świetną figurką cesarza mamy również przecież Lloyda w dedykowanej masce FS i właśnie tą Akitę, którą teraz się zajmiemy. Tak więc nie jest to aż taki zły zakup. I dużo też białych elementów, tak więc ogólnie bardzo fajny zestaw. Jeżeli chodzi o jej wyposażenie, to srebrny mieczyk, a i nie żałuję kupna tego zestawu, od razu Wam powiem. Jeżeli chodzi o nóżki i torsik, no to takie się prezentują. Oczywiście Akita była zmiennokształtna, tak więc tutaj troszkę nawiązanie do jej wilczej postaci, czyli taki oto kapelutek, bądź też nakładka na włosy, które też wyglądają bardzo fajnie. I twarzyczka z ząbkami wilka z jednej i z drugiej strony i tak jakby namalowanymi wilczymi wąsikami, <laughs> że tak się wyrażę. Bardzo fajna, ekskluzywna pelerynka, też nawiązująca do jej drugiej wersji. No i <laughs> wszystko tutaj jest to się tak po prostu, ta pelerynka jest bardzo fajna, przy zabawie trochę mniej i przy pokazywaniu wam drugiego torsu też trochę mniej, ale zobaczcie sobie tak na szybko. No i cóż, naprawdę bardzo fajny minifig i bardzo się cieszę, że znalazł się w mojej kolekcji minifigurek. A oto druga i już ostatnia minifigurka z Hidden Side w tym oto odcinku i pochodzi ona z mojego największego zestawu z Hidden Side i w sumie chyba z całego Lego, ale tutaj nie jestem pewien. Nawiedzone liceum w Newbury 70425. Tutaj macie zdjęcie samego liceum, a raczej jego, no tak, zdjęcie.
Zdjęcie liceum w katalogu, naprawdę prześwietny zestaw. Na pewno wchodzi do mojej top 3 zestawów życia, bo naprawdę mi się on bardzo podoba, świetny jest. No ale jeżeli chodzi o samą figurkę, też jest bardzo fajna. Torsik i nóżki takie eleganckie, tak więc do jakichś eleganckich rzeczy możemy to wykorzystać. No oczywiście jest to ta wersja duchowa, tą normalną też mogliście już zobaczyć na moim kanale wielokrotnie. Jeżeli chodzi o jego włoski, no to takie dosyć zwyczajne, ale za to dedykowana twarzyczka z takimi okularkami. Jeszcze sobie to zobaczcie, czekajcie, nałożę to tak, o, z okularkami. No i tutaj takie skrzydła zielone, naprawdę świetny element. Z tyłu jakieś takie paski, no ale naprawdę bardzo fajny minifig i cieszę się, że no po prostu go mam. Siódmy minifig to znowu Ninjago i jest to Cole z sezonu 12, oczywiście z Prime Empire. Mogliśmy go dostać w dwóch zestawach, czyli 71712 Imperialna Świątynia Szaleństwa, ale ja akurat go posiadam z 71706, czyli samochód Cole'a i jest to najtańsza opcja, żeby właśnie takiego oto Cole'a zdobyć. Tutaj macie jeszcze zdjątko. No i jeżeli chodzi o samego Cole'a, ma on bardzo fajny element kitany, które oczywiście zbierali nasi ninja. Tą akurat mogliśmy dostać w wyścigu wojowników, czy w jakimś tam innym wyścigu, ale ogólnie wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o torsik i nóżki, no to naprawdę wielokrotnie już omawiam tego Cole'a. Jest to moja ulubiona figurka z wszystkich Digi Ninja z 12 sezonu. Pierwszy uśmieszek jest taki, drugi już cyfrowy, no i w sumie mi się wydaje, że fajnie wygląda właśnie w tym oto uśmieszku. No i na masce taki nadruk, który mi się bardzo kojarzy z jeleniem, nie wiem dlaczego. Jedna szara rączka, druga czarna. Naprawdę prześwietny fig. Jak już jesteśmy przy Prime Empire, no to przy nim zostańmy. I jest to akurat Harumi z sklepu dla graczy, a dokładnie to awatar Harumi, bo tak powinno się ją nazywać. Zobaczcie, prawie cała scena jest poświęcona na ten właśnie zestaw. No i cóż, jeżeli chodzi o samą figurkę. Srebrny, zwyczajny miecz. I sama figurka jakoś tak nie robi na mnie takiego wrażenia wow. Taki jest sam strój, ale bardzo się cieszę i ogólnie podoba mi się w tej figurce to, że to nawiązanie do Harumi, bo ja naprawdę tą postać lubiłem i nawet bardziej niż Akitę w serialu i wszystkie inne kochanki Lloyda. Naprawdę ta była najfajniejsza jak dla mnie, znaczy nie pod względem, że najfajniejsza, że ten, ale ogólnie, że po prostu ta postać była najlepsza w serialu. Tak dla mnie, nie? Jeżeli chodzi o sam torsik, no to tutaj oczywiście mamy jakieś takie zapięcia, jakieś takie guziczki. Z tyłu też mamy fajny nadruczek. No i twareczki też z 9 sezonu się nie zmieniły. No i włoski oczywiście gumowe, białe, jak to u Harumi. Naprawdę bardzo fajny fig.
Ta akurat figurka pochodzi z saszetki kolekcjonerskich minifigurek DC i jest to akurat numer katalogowy 71026. Tutaj macie całą serię figurek i był to mój must have z tych minifigów, jeden z dwóch must have'ów, bo była to jeszcze Cheetah, ale okazało się, że ten Aquaman był fajniejszy, tak jak właśnie myślałem. Jeżeli chodzi o jego atrybut, no to możemy go właśnie wykorzystać w serii Hidden Side, no bo ma on taki kolorek i może to być jakiś atrybut właśnie rybaka albo coś w ten deseń, tak więc na pewno fajnie. Rączka tutaj zadrukowana, tutaj dedykowany element takiego harpuna na rączkę. Torsik też bardzo fajnie, tutaj widać klatę. Bardzo mały nadruk na nóżkę, ale fajnie, że się tutaj pojawił. No i dwa wyrazy twarzy, dobrze znane z Aquamana, bardzo fajne żółte włoski. Naprawdę świetny minifig i na pewno polecam go sobie kupić w saszetce za 16 zł albo taniej, bo ja go kupiłem na przykład za 13 w jednym stacjonarnym sklepie, no ale już nieważne. Jeżeli jesteście tutaj już od dawna i dobrze mnie znacie, to pewnie wiecie, że moją ulubioną postacią z całego Star Wars jest Kylo Ren. No i właśnie w jednym z mikromyśliwców 75264 pojawił się ten oto fig. Ja go kupiłem niedawno, bo w sumie chyba nawet w tamtym tygodniu, dokładnie w tamtym tygodniu, chyba w środę. No chyba w środę, ale recenzja była w sobotę, ale figurka naprawdę prześwietna. Taki oto mieczyk, czerwony laserek, oczywiście 3 laserki, torsik, śmiało można go wykorzystać przy jakichś rycerzach z Castle. Bardzo fajny hełm, nawiązujący oczywiście do odrodzenia Jediów. No i dwa wyrazy twarzy Jediów, <laughs> Jedi po prostu. No, tak więc przejdźmy sobie teraz do króciutkiego podsumowania. Wielkie dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli ten film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o daniu dzwoneczka, by być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. Zapraszam Was też do moich poprzednich filmów oraz do tych, które dopiero się pojawią. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!